14-letnia Sara James stanęła przed szansą zrobienia światowej kariery. Jej występ w amerykańskim Mam Talent wywołał entuzjazm wśród jurorów i widzów show. Edyta Górniak zdradziła, czego życzy nastolatce. Sara James, którą już po pierwszych publicznych występach obwołano polską Whitney Houston, ma szansę zrobić światową karierę. Zaledwie 14-letnia wokalistka podbija właśnie serca amerykańskiej publiczności. Jej występ w show, który jurorzy i fani przyjęli z wielkim entuzjazmem, może się okazać przepustką do wielkiej kariery. W czasie półfinałowego występu w show 14-latka zachwyciła publiczność, śpiewając piosenkę Eltona Johna, Rocketman. O tym, czy Sara awansuje do finału, dowiemy się już niedługo, widzowie show mają bowiem dobę na głosowanie na swych faworytów. Tymczasem internet wrze, zarówno polscy fani, jak i zagraniczni widzowie show chwalą niesamowity głos i dojrzałość Sary, która na scenie prezentuje się jak dojrzała artystka. Gratulacje płyną też od znanych osób. Dominika Gwit wieszczy, że James naprawdę może być supergwiazdą, a Edyta Górniak zapewnia, że trzyma kciuki za 14-latkę. W rozmowie z Faktem Górniak, która kiedyś też marzyła o karierze poza granicami kraju, podzieliła się swoimi spostrzeżeniami na temat możliwej kariery, która może stać się udziałem młodziutkiej wokalistki. Życzę jej, aby jej talent zawsze szedł za rękę z wrażliwością, rozwagą i pokorą. Trzymam kciuki, zapewniła Górniak.